Okej, ale jeszcze mówiłeś o ankietach pomeczowych, prawda? Raportach.
Tak, mamy też takie raporty. Sztab ma bardzo bardziej rozbudowany ten raport. To jest raport, który sztab wypełnia w ciągu 36 godzin po meczu.
Mhm.
Mi to jest potrzebne na trening regeneracyjny, nie? Nie jest mi to potrzebne w dniu wolnym, ale jest mi to potrzebne na pierwszy trening, kiedy robiłem wprowadzenie, bo być może sztab też pewne rzeczy widzi inaczej. Ja z tego raportu sztabu staram się wyciągać wnioski i modyfikuję wtedy delikatnie zagadnienia czy części takie treningowe w tygodniu, jeżeli tam są rzeczy, które mnie zainteresują. I taki raport sztabowy też skupia się na różnych fazach. Oczywiście nie każę trenerowi bramkarzy wypisywać, jakie on ma zdanie na temat tego, jak nasza drużyna finalizuje grę albo buduje grę w strefie środkowej, czy jak reaguje w danych sektorach boiska. Skupia się na robocie, jak drużyna broni w obronie niskiej, jak broni pola karnego, skupia się na tym, jak drużyna funkcjonuje przy stałych fragmentach w obronie i skupia się na swojej działce, ocenia przez pryzmat swojej pracy. Trener, który zajmuje się stałymi w ataku, skupia się bardzo szczegółowo na tej fazie, ale już na rzeczach, którymi się nie zajmuje, na przykład na motoryce, może tylko wypowiedzieć jednym zdaniem swoje zdanie, ocenić, jak to z jego perspektywy wygląda, bo nie chcę, żeby członek mojego sztabu siedział 4 godziny i pisał raport, tylko żeby zobaczył mecz, ściął pewne rzeczy dla siebie, usiadł w pół godziny, przemyślał, co jest ważne, co jest mniej ważne i po prostu zapisał te wnioski. Mamy też raporty zawodników, one są zdecydowanie bardziej krótkie, one głównie skupiają się na problemach, które zawodnik widzi ze swojej perspektywy. Oczywiście również tam odnieść się może do drużyny, ale no to też są rzeczy, które mi są bardzo potrzebne, typu jak on odebrał mikrocykl treningowy, jak on go przygotował do danego rywala, jakie ma wnioski, co można zmienić, jak funkcjonowało to wszystko na odprawie, co przenieśliśmy na mecz. Może potrzebuje innego bodźca w odprawie, może potrzebuje innego tłumaczenia rzeczy w treningu, może więcej indywidualnie, może więcej na boisku. Jeżeli ja widzę, że mój skrzydłowy nie potrafi przedstawić założeń przedmeczowych i nie potrafi tego odnieść do meczu, to no gdzieś popełniłem błąd, ja jako trener, bo ja do niego nie dotarłem. Więc kolejnym razem ja do niego dotrze. I oczywiście raporty zawodników już są podpisywane nazwiskiem, bo są to rzeczy, które mi są potrzebne w kontekście rozmowy z danym zawodnikiem. Ważne to jest dla mnie, jak zawodnik wszedł mecz i jak się czuł przed meczem. Ważne jest dla mnie, jak on odbiera najtrudniejszy moment meczu. Ważne jest dla mnie, jakie sytuacje indywidualnie chce omówić. Czasem ktoś wypisze jedną, czasem wypisze problem, jaki występował, czasami wypisze kilka sytuacji. I takiego zawodnika zapraszamy w tygodniu, czy po 2 tygodniach już zbierzemy trochę materiału na rozmowę. Ta rozmowa jest dla mnie rozwojowa, bo nie grając w piłkę, ja się od tych zawodników uczę. No, on mi coś mówi ze swojej perspektywy. Chciałbym, żeby zawodnicy grali z kamerką GoPro na czole i dzięki temu bym widział, jak on to widzi ze swojej perspektywy, każdą sytuację, ale analizując mecz, skupia się na drużynie, a ten dany zawodnik skupia się na sobie i w momencie, kiedy on mi pisze, że z jego perspektywy cztery sytuacje wyglądają inaczej niż ja to przedstawiałem na odprawie, to ja biorę go na rozmowę, włączamy konkretne akcje, na których być może ja nie widziałem aż tak z jego perspektywy, po czym mówi trenerze, no piłka jest daleko, ale ja tu widzę tak i tak. No i wtedy ja patrzę tylko na niego i mówię, no gościu, rzeczywiście, patrz, masz rację, tu taki problem, nie zwróciliśmy na to uwagi. Albo po prostu odpowiadam mu na pytanie, którego nurtuje, czy lepiej stanąć bliżej tego przeciwnika, czy lepiej pobiec bliżej środka, czy lepiej szerzej. I <laughs> może ostatnie wyniki niestety tego nie pokazują. O tyle, no ja uważam, że pod kątem takiej pracy zrobiliśmy taki dosyć spory krok do przodu przez te pół roku. Wyniki okej, to jest konsekwencja działań, ale wynik jest konsekwencją działań nie tylko tego, jak my prowadzimy analizę i tak dalej, tylko wielu naprawdę, naprawdę rzeczy. Nasza drużyna, czemu my mamy wygrywać dzisiaj z Wisłą Płock, która się nie osłabiła, jeszcze wzmocniła, jest na trochę innym etapie budowy, od nas wielu zawodników odeszło, więc my okej, my możemy podjąć rękawice z Wisłą Płock, ale może łatwiej by nam było za 6 tygodni niż w danym momencie. No i do tego to zmierza. No, myślę, że będziemy nadganiać tą stratę, którą mamy do reszty peletonu i do reszty ligi i że damy radę też już w kolejnych meczach później punktować.